Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy widzowie, z tej strony Janek. Janek, który dzisiaj opowie specjalnie dla was o basenie. Dużo pytań dostawałem. Janek, jak zrobiłeś ten basen? Ciężko jest to wytłumaczyć w komentarzu, dlatego specjalnie dla moich widzów powstaje ten film krok po kroku, w jaki sposób powstał mój basen do morsowania. Także wszystkich ciekawych zapraszam serdecznie do oglądania. Pierwszy etap budowy basenu, no to oczywiście trzeba było wybrać miejsce, które wybrałem w rogu działki, żeby nie przeszkadzało i żeby było zacienione, no bo na pełnym słońcu to z takiego basenu w lato by się robił w moment staw, a tak woda przez cały sezon stoi, na zimę tylko ją spuszczam, czyszczę basen i ma to ręce i nogi. Tak wygląda konstrukcja basenu, skręcana na 22 śruby każda para blach. W sumie są 4 blachy skręcane na 22 śruby z nierdzewki oczywiście. Na takiej śrubie oczywiście z jednej strony jest szeroki łepek, a z drugiej strony podkładka i nakrętka. Tak wygląda skręcona konstrukcja już z wykładziną. Zaraz wszystko objaśnię co i jak, ale może przejdźmy na kolejne zdjęcie, będzie lepiej to wszystko widać. Mamy tutaj 5 pionowych takich wsporników. 5 wsporników, które od dołu mają takie blaszki. Tutaj zobaczcie na strzałeczkę. I do tych blaszek są przykręcane trzypunktowo. Na górze taka blacha ma miejsca na 3 wkręty, takie na zaokrąglone, no można powiedzieć zaokrąglone miejsce jest na wkręcenie, idealnie styka się po prostu z tą podporą, bo ona ma, widzicie, nie jest taka płaska, tylko jest lekko zaokrąglona. I maskownice górne, czyli te elementy, tutaj też proszę bardzo strzałeczka. Te maskownice również przykręcane są od góry, tym razem do tej blachy na 3 wkręty i na to te takie czapki, czy tam też zakrywki do maskownic, jak zwał, tak zwał. Te elementy są wykonane z gumy i po prostu zakrywają miejsce mocowania. Dobra, to mamy i teraz porozmawiajmy o samej wykładzinie. Wykładzina jest po prostu włożona i są takie plastikowe, półokrągłe, tak żeby wiecie, schodziły się na całej średnicy basenu. Takie plastikowe listwy, które wchodzą w rant tej blachy i przechodzą również przez tą blachę, gdzie te górne maskownice i te słupy pionowe. Więc te blachy, wiecie, one były specjalnie tak zrobione, żeby i maskownice, i słupy, i ta listwa, żeby weszła, bo ta listwa tak naprawdę trzyma tą wykładzinę, żeby pod naporem wody się no po prostu nie wyrwała, prawda? Także tak to jest rozwiązane.
Teraz czas na grubą artylerię. Sąsiad wypożyczył do swoich prac taką mini koparkę, no i trzeba było w jakiś sposób wykopać dziurę na działce. Także zdemontowaliśmy jedno przęsło takie od płotu i w rogu udało się idealnie wykopać dziurę. Tutaj, jak widzicie, drążek do podciągania. Obok basenu był na samym początku, przed montażem basenu. Tutaj oczywiście piwko, <laughs> wpadł kolega Christian, którego bardzo serdecznie pozdrawiam i bardzo serdecznie dziękuję za pomoc. I teraz tak, tam mocuję orurowanie, na innym zdjęciu pokażę i wytłumaczę co i jak. Ale skupmy się na tym zdjęciu. Zobaczcie, cały basen został wyłożony z zewnętrznej strony styrodurem o grubości 2 cm i tutaj nie było potrzeby, żeby robić to nie wiadomo jak. Chodziło o to, żeby basen nie przemarzał na wskroś w zimę, bo główny zamysł był dla mnie, że to będzie basen do morsowania. Dlatego po prostu zwykłą jakąś taśmą, żeby do momentu wkopania do ziemi po prostu nie spadł ten styrodur. Na dole miałem kawałek strecza, także w taki sposób zostało to rozwiązane. Tutaj razem z Christianem, Christian widzicie ma tutaj szpadel, mamy grabki i dół idealnie wyrównaliśmy, żeby po prostu jak włożymy konstrukcję, żeby idealnie równo stała. Tutaj wykładam styrodur, bo pod basenem też musi być izolacja, no żeby ciepło nie uciekało, a w moim przypadku zimno, bo większość robi izolację w basenie, żeby w lecie, jak woda się nagrzeje, żeby dłużej trzymała temperaturę, a u mnie odwrotnie, no wiecie. Jedyny taki Janek, który buduje basen po to, żeby w lato stał nieużywany, a w zimę korzysta. I na ten styrodur taka specjalna wykładzina basenowa, nie wykładzina, nie no w sumie to jest wykładzina basenowa z filcu, z grubego filcu, bo konstrukcja jest zrobiona tak basenu, że jak wrzucicie tą wykładzinę, to po prostu nic tam nie ma od spodu, dlatego musi być mięciutko, przyjemnie pod stopami, no i żeby wykładzina nie uległa zniszczeniu, dlatego takie rozwiązanie się stosuje. Tutaj już nalewam wodę do basenu, działo się to w nocy, także widzicie oświetlenie. I teraz porozmawiamy sobie troszeczkę o systemie filtracyjnym. Tutaj jak w każdym basenie macie skimmer i dyszę wody. I pompka jest podłączona jedną rurą do skimmera, tutaj widzicie, to jest pompka do skimmera, a drugą do dyszy. I w ten sposób woda cały czas w basenie krąży. Oczywiście ja zobaczyłem, że woda wcale się nie psuje w momencie, jak używam basenu w zimę, także po prostu zostawiam wodę w zimę, dolewam tam 5 gram chloru, troszeczkę antyglonu i przez 4-5 miesięcy nic się z tą wodą nie dzieje. Później w lecie wiadomo, robią się glony, więc po lecie tą wodę spuszczam, czyszczę całą wykładzinę, a tutaj w skimmerze i w dyszy te otwory są po prostu zatkane. Kolejne archiwalne zdjęcie. Nalewam cały czas wodę.
A teraz do gry wchodzą spodniobuty wędkarskie i tutaj chodzi o to, żeby wyprostować wszystkie zmarszczki na wykładzinie, no po to, żeby była gładka i przyjemna w dotyku, jak stopą staniecie, żeby nie było żadnych wybrzuszeń. Woda się leje, a tymczasem montuję drabinkę, którą też dostałem od sąsiada Roberta, którego serdecznie pozdrawiam. Tutaj zobaczcie, to przęsło, strzałeczka, musiałem zdemontować. Później tą całą ziemię powywozić taczkami, no kupa, kupa była z tym roboty. No i drabinka wstępnie zainstalowana i pierwsza kąpiel. Co prawda to było lato, no ale woda bezpośrednio z wodociągu, wiecie, taka totalnie zimna, także schodziłem się po całej robocie, no i po prostu, no ten dzień zapamiętam na bardzo długo. A tak wyglądał basen na samym początku, widok z okna, obok drążka do podciągania. Ponieważ dostałem od gościa, o którego robiliśmy basen, za darmo drewno z demontażu, bo on robił z profesjonalnego takiego bankiraj, drewno egzotyczne, bardzo drogie, wytrzymałe. A tutaj modrzew syberyjski, no chciał wywalić, także zużyłem, bo deski były w świetnym stanie. Taką konstrukcję prostą zrobiłem z drewnianych tutaj legarków i bloczków betonowych. No i biorę się do roboty po prostu, żeby był ładny podest wokół basenu. Podest prawie ukończony, tak to wygląda. A tutaj widok z okna, już jak podest jest skończony całkowicie. Tu oczywiście test drabinki, bo drabinkę, jak widzicie, otwornicą do drewna wywierciłem dwa otwory, żeby idealnie wpasowała się w podest. Cieszy oko takie rozwiązanie i jest bardzo wygodne w użytkowaniu. No a później, jak wiecie, zdemontowałem drążek, zbudowałem saunę i zbudowałem przejście, taki tarasik mały, przejście między sauną a basenem.
Houston, mamy problem.
Love of my life, can you see?
O święty Józefie.
O Jezus, jak ciężko. O kurde. Będzie walka.
No zaczyna się walka.
Zaczyna się walka.
O! Szacun, szacun, Paweł. No i co?
Czego się nie robi dla dobrych ludzi.
Ach, to jest to.
Ale pięknie. Polecam każdemu.
Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. To specjalny odcinek dla wszystkich osób, których ciekawiło, w jaki sposób powstał basen. Niestety nie mam wszystkich zdjęć z całego etapu produkcji, bo nie sądziłem, że wtedy nagram filmik w ogóle o tym basenie. No ale teraz po praktycznie 2 latach, ponad 2 latach, specjalnie dla Was taki filmik powstaje. Jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało. Od razu powiem, że taki basen nie jest do kupienia. Kiedyś w firmie basenowej ten basen był basenem ekspozycyjnym i nie był na sprzedaż. A że mój sąsiad od 20 lat buduje baseny, to mi po prostu załatwił. Także dzięki jeszcze raz, Robert, bo basen, jak widzisz, coraz więcej ludzi korzysta. I tyle w tym odcinku, moi drodzy. Widzimy się w kolejnych. Na razie, cześć.